Babcia, babcia, babcia by tak chciała, żebym, żebym szkło segregowała. Babciu, babciu, ale o co chodzi? Przecież, przecież śmiecie szkło wywozi. Wnusiu, wnusiu, nie rozumiesz tego. Musisz, musisz szkło do zielonego. Plastik, plastik idzie do żółtego. Papier, papier, włóż do niebieskiego. Babciu, babciu, dziękuję ci. Teraz wiem już, gdzie wyrzucać śmieci. Mamo, mamo, wiem, co trzeba zrobić, żeby, żeby światu nie zaszkodzić. Córciu, córciu, recykling śmieci. Jest to, jest to dobre też dla dzieci. Mamo, mamo, szklane opakowania wyrzucam, wyrzucam już z samego rana. Mamo, mamo, co to jest za koło? Córciu, córciu, powiem ci wesoło. Kiedy chcesz dać śmieciom drugie życie, obiekt zamknięty pomoże ci w tym wyśmienicie!